Czy czeka nas sąd? Czy chrześcijan czeka sąd? To jest takie błędne wyobrażenie wielu chrześcijan, jak to będzie wyglądać, wiecie? Naprawdę wielu chrześcijan myśli, że to będzie wyglądać mniej więcej tak. Że w niebie będzie wielki telebim, Jezus z nami będzie tu stawał i na tym ekranie będą cała kompilacja tych naszych wszystkich durnych zachowań, które mieliśmy przez całe życie. Wszystkie te głupie rzeczy, które zrobiliśmy przez całe życie, to będą na tym telebimie. My się będziemy wstydzić. I tak wielu chrześcijan myśli, że to będzie wyglądać i obawia się tego. Ale co mówi Jezus o sądzie? Co mówi Biblia o sądzie? Zobaczcie. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim sądzicie, i was osądzą. I taką miarą, jaką wymierzycie, wam odmierzą. Kim jesteś ty, co się odważasz sądzić cudzego sługę? To, czy on stoi, czy upada, jest rzeczą jego Pana. On stoi się zresztą, bo jego Pan ma moc utrzymać go na nogach. Jeden jest pracodawca i sędzia, którego mocy jest zbawić lub potępić. A ty kimże jesteś, byś sądził bliźniego? Gdzie sąd wynika tylko i wyłącznie z prawa Mojżesza. Jeżeli w waszym życiu jest jakikolwiek osąd na temat jakiejkolwiek osoby, to znaczy, że jeszcze jesteście pod prawem. I nie możecie sądzić tym prawem, bo zostaliście z niego wykupieni. Ułaskawienie polega na tym, że jesteś odkupiony i ułaskawiony. Nikt cię już nie będzie sądził. Amen?
Amen.
Czyli jeżeli jesteś ułaskawiony, jak ten facet, który był winien 10 tysięcy, nie wiem, srebrników, talentów, nie pamiętam jaka tam. W każdym razie został ułaskawiony. To jest łaska, to jest obraz łaski. I tak samo ma się zachować wobec innych, czyli nie osądzać. On wiadomo, wyszedł stamtąd, został ułaskawiony i zaczął osądzać kogoś, tak? Jego współsługę. Nie możecie tego robić, bo wtedy będziecie sądzeni. Ten sąd Wiecie, zazwyczaj jest tak, że jak sądzimy kogoś, jak coś nam się nie podoba u innej osoby, zaczynamy się na ten temat wypowiadać, w tak zwanej miłości z innymi braćmi opowiadamy o tej osobie, to zazwyczaj jest tak, że za kilka tygodni, za kilka miesięcy spotyka nas to samo. To jest sąd, który przychodzi do nas. Więc o to chodzi, byśmy byli jak Bóg w tym wszystkim i patrzyli na ludzi tak, jak Bóg na nas patrzy, tak? Amen? On więcej nie wspomina naszych grzechów i naszych nieprawości. I my musimy się nauczyć tego samego. Czyli mamy się nauczyć patrzeć z łaską na ludzi. Nie dostrzegać tych wszystkich rzeczy, które są do nich jeszcze przyklejone, które jeszcze robią. Nie znać nikogo według ciała, tylko według ducha. Tak jak patrzy na niego Ojciec, tak my musimy na nich patrzeć. Amen? Z czego wynika sąd? Sąd wynika z prawa Mojżesza. Prawo Mojżesza jest naszym oskarżycielem. Nie mniemajcie, powiedział Jezus, nie mniemajcie jednak, że to ja was oskarżę przed Ojcem. Waszym oskarżycielem jest Mojżesz, w którym wy pokładacie nadzieję. Zobaczcie, jak wielu jest chrześcijan, którzy ciągle pokłada nadzieję w Mojżeszu. Ale tak jak mówię, nawet jeżeli już uświadamiasz sobie, że Mojżesz ci nie dotyczy, że prawo Mojżesza ci nie dotyczy, to często jest tak, że osądzamy tych wszystkich ludzi dookoła. Naprawdę musimy się nauczyć tego, by podchodzić do każdego jednego człowieka tak, jak Bóg do niego podchodzi. Bóg wybrał każdego z nas przed założeniem świata, jak jest w Efezjan 1:4, aby postawić przed sobą jako czystego, nieskalanego i świętego. I nie możemy tego wersetu odnosić tylko do siebie, musimy ten werset odnosić do innych ludzi, by oni mogli do tego dorastać. Nasz osąd trzyma ich tak naprawdę w tym miejscu i nie puszcza ich dalej. Zobaczcie, ale Bóg w Chrystusie świat z sobą pojednał, nie zaliczając im ich upadków i powierzył nam słowo pojednania. Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Tym bardziej więc teraz, usprawiedliwieni krwią Jego, będziemy przez Niego zachowani od gniewu. Gniew to jest sąd. Amen? Jesteśmy przez krew zachowani od wszelkiego sądu. Kto wierzy w Niego, nie będzie sądzony.
Kto zaś nie wierzy, już jest osądzony, dlatego że nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Jakie jest imię jednorodzonego Syna Bożego?
Jezus Chrystus!
Jeszua.
Messiah.
Jahwe zbawia. Amen. Jeżeli nie wierzysz, że Jahwe zbawia, no to już jesteś osądzony. Amen.
Amen.
Kto słucha słowa mego i wierzy temu, który mnie posłał, ma żywot wieczny i nie stanie przed sądem,
Lecz ze śmierci.
lecz przeszedł ze śmierci do żywota. Przeszedł, czas przeszły, dokonany. Przeszliśmy, nie przejdziemy, przeszliśmy. Czyli nie stajemy przed sądem. Także musimy mieć świadomość tego, że nie staniemy przed żadnym sądem, nie staniemy przed Bogiem. Nie będzie tego telebimu i nie będziemy się wstydzić, bo jak jest napisane w Rzymian, kto wierzy w Niego, nie będzie zawstydzony. Amen?
Amen!
Jak przychodzimy, przyszedł ze śmierci do żywota? Jak przychodzimy ze śmierci do żywota? Przez co?
Przez wiarę.
Przez chrzest. Jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Jeśli kto nie narodzi się z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Co się narodziło z ciała, ciałem jest, a co się narodziło z ducha, duchem jest. Gdy się narodziliście ze swojej ziemskiej mamy, to staliście się ciałem. Amen?
Amen.
Co się narodziło z ciała, ciałem było. Ale już nie jesteście ciałem. Amen?
Amen.
Bo jest napisane w Kolosan, że zostaliście całkowicie wyzuci z ciała grzesznego podczas chrztu. Amen? I wtedy wam odpuścił wszystkie grzechy. Czyli w tym momencie przechodzicie transformację. Wasze ciało umiera i naradzacie się z ducha. Amen? Wasze stare grzeszne ciało umiera i naradzacie się z ducha. Co się narodziło z ducha, duchem jest. Wtedy już jesteście duchem. Amen?
Amen.
Duchem, który ma duszę i ciało. Nie jesteście już człowiekiem, który ma duszę przed zbawieniem, ale teraz jesteście duchem, który ma duszę i ciało. Człowiek zaś duchowy, halo, to do was, rozsądza wszystko, lecz sam przez nikogo nie jest sądzony.
Amen. Dzięki Ci, Ojcze.
Bo co? Bo nie to, co duchowe było pierwsze, tak? Zobaczcie. Wszakże nie to, co duchowe jest pierwsze, lecz to, co cielesne. Czyli jak narodzacie się z mamuśki, każdy ma swoją mamuśkę, narodził się z niej, był bobaskiem i był w ciele. I to jest mowa o tym. Lecz to, co cielesne. Potem dopiero to, co duchowe. Gdy spotkaliście Jezusa, ochrzciliście się, stajecie się duchem. Pierwszy człowiek jest z prochu ziemski, drugi człowiek jest z nieba. Jaki był ziemski człowiek, tacy i są ziemscy ludzie. Jaki jest niebieski człowiek, tacy są i niebiescy. Wy jesteście niebieskimi ludźmi. Halleluja!
Amen!
Amen.
To jest działanie ducha, nic nie zrobi.
Znowu to będzie trzeba wycinać. Przeto, jak nosiliśmy obraz ziemskiego człowieka? Jak nosiliście obraz ziemskiego człowieka? Ciężko było, co? Tak będziemy też nosili obraz niebieskiego człowieka. W nim też otrzymaliście obrzezanie, nie z ręki ludzkiej, lecz Chrystusowe obrzezanie, polegające na zupełnym wyzuciu się z ciała grzesznego, jako razem z nim pogrzebani w chrzcie, w którym też razem zostaliście wskrzeszeni przez wiarę w moc Boga, który go wskrzesił. Czyli my w tym momencie, gdy zostajemy pogrzebani, nasze ciało jest, wiecie, chrzest jest naszym pogrzebem.
Amen. Dzięki Ci, Ojcze.
Amen?
Amen.
Tam umarło twoje ciało, a wynurzając się, ożył twój duch. Halleluja. Okej, lecimy dalej. Dlatego jest napisane, że twoje ciało umiera podczas chrztu, byś mógł żyć w duchu dla Boga. Wszyscy bowiem musimy, i teraz zobaczcie, chrześcijanie też często właśnie cytują ten werset i mówią, ale przecież tu jest taki werset, my stajemy przed tym sądem, zobacz, tu jest dowód. Wszyscy bowiem musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusa. Amen. Musimy. Ale czy to znaczy, że będziemy sądzeni? Aby każdy otrzymał zapłatę za uczynki dokonane w czym? W ciele.
Ciele.
Złe lub dobre. Jaki był wasz dobry, znaczy, jaki był wasz zły uczynek w ciele? Było ich mnóstwo, prawda?
Można wymieniać.
Dawaj.
Nie pamiętam.
To nie powiem.
Halleluja. No bo macie nie pamiętać. Nie ma już was, starych. Amen? Ale jaki był wasz dobry uczynek w ciele? Postanowienie, że się ochrzcicie. Amen?
Amen.
Amen.
No i dlatego staniecie przed tym trybunałem. Za ten uczynek w ciele, który wykonaliście. Amen?
Amen.
Tak jak jest napisane w Jakuba, wiara bez uczynków jest martwa. No właśnie bez tego uczynku, bez tego dobrego uczynku, który nas zbawia, przenosi nas z ciała do ducha. Amen? Podejmujemy tę decyzję, zanurzamy się, wynurzamy się, jesteśmy duchowym człowiekiem, człowiekiem niebieskim. Albowiem miłość Chrystusa przynagla nas, pomnych na to, że skoro jeden umarł za wszystkich, to wszyscy pomarli. A właśnie za wszystkich umarł Chrystus po to, aby ci, co żyją, czyli wy, już nie żyli dla siebie, lecz dla tego, który za nich umarł i zmartwychwstał. Tak więc i my odtąd już nikogo
Nie znamy według ciała.
nie znamy według ciała, a jeśli nawet według ciała poznaliśmy Chrystusa, to już więcej nie znamy Go w ten sposób.
To teraz
To jest między innymi opis tego, dlaczego chrześcijanie, dlaczego uczniowie nie poznawali Chrystusa, jak przyszedł po zmartwychwstaniu. O to chodzi, rozumiecie? Że my również mamy nie poznawać ludzi po wynurzeniu, nie patrzeć na nich według starego życia. Amen? Nie na siebie, tylko w lustrze. Jak jestem nowy, jak jestem cudowny, po prostu święty. Wow, a on to jest taki jeszcze nie taki dobry. Nie, właśnie nie mamy osądzać innych. Ten werset mamy odnieść właśnie do każdej jednej osoby, którą spotykamy. Amen? Nie tylko naszego brata, siostrę w Chrystusie, ale każdą jedną osobę mamy na nią patrzeć. A ona będzie do tego dorastać. Amen? Mamy tak widzieć, mamy tak na nich patrzeć, mamy tak o nich myśleć. Jeżeli ktoś z waszej rodziny jeszcze nie jest zbawiony, to patrzcie tak na niego, on będzie do tego dorastał. Amen?
Amen.
Amen. Okej. Czyli tak, każdy stanie przed trybunałem, by otrzymał zapłatę. Wiecie, zapłata, my zapłatę w legalistyczny sposób zawsze odczytujemy jako lanie, nie? Zapłata. Będzie miał zapłatę. Halo, przecież tu chodzi o zapłatę, tak? Zapłatą za to, że zdecydowałeś przyznać się do Jezusa, jest Jego radość, tak? Jest Jego uśmiech. Przywita cię, rozłoży ręce, przytuli, zrobi misiaczka. Dlatego, że podjąłeś dobrą decyzję, zrobiłeś dobry uczynek. Jaki był dobry uczynek dokonany w ciele, za który odbierzesz zapłatę? Chrzest. Zobaczcie, co Paweł pisze. Mnie zaś najmniej zależy na tym, czy będąc osądzony przez was, czy przez jakikolwiek trybunał ludzki, co więcej, nawet sam siebie nie sądzę. Sumienie nie wyrzuca mi wprawdzie niczego, ale to mnie jeszcze nie usprawiedliwia. Pan jest moim sędzią, przeto nie sądźcie przedwcześnie, dopóki nie przyjdzie Pan, który rozjaśni to, co w ciemnościach ukryte i ujawni zamiary serc, wtedy każdy otrzyma od Boga naganę. Pochwałę dostaniemy od Boga. Wtedy każdy otrzyma od Boga pochwałę. Te wersety często są też używane przez chrześcijan, którzy twierdzą, ale przecież zobacz, to będzie sąd. Przecież Paweł pisze, Pan przyjdzie, jest sędzią. No jest, wspaniale. Ale Wtedy każdy z nas na tym sądzie otrzyma od Boga pochwałę. Gdy On wyciągnie te wszystkie rzeczy, które były w ciemnościach, które powodowały, że, wiecie, czasami upadamy. Ja nie chcę wszystkiego zwalać, że za wszystkim stoi diabeł. Bo czasami my, gdyby diabła nie było, też byśmy robili pewnie głupoty. Ale jest mnóstwo takich sytuacji, że diabeł naprawdę knuje takie intrygi na nas, że po czasie widzicie, że on po prostu całą tą sytuację, w której uczestniczyliście, zmontował w jakiś sposób, tak?
Tak jest.
To są te rzeczy, które rozjaśni Pan w ciemnościach ukryte, ujawni zamiary serc. Wtedy każdy otrzyma od Boga pochwałę. Wiecie, cały sąd przyjął Jezus Chrystus na siebie. Cały sąd spadł na Jezusa. A w zasadzie na to, czym się stało. Tak naprawdę nie Jezus został osądzony, ale grzech w nim.
Grzech w nim.
Ten, który nie znał grzechu,
Stał się grzechem za nas.
tego, który nie znał grzechu, uczynił za nas grzechem, byśmy my byli sprawiedliwością Bożą. I ten grzech został potępiony, a nie Jezus Chrystus. Cały grzech tego świata ściągnął z was wszystkich. Każdy jeden grzech. Wczorajszy, dzisiejszy i przyszły. Każdy przyszły. Dzisiaj będziecie się chrzcić i będziecie mieć świadomość tego, czym to jest. Że cały grzech tego świata został wyssany z was 2000 lat temu. Pompowany w ciało Jezusa Chrystusa i to ciało stało się grzechem, waszym grzechem i ten grzech umarł na krzyżu. A 3 dni później nie grzech zmartwychwstał, jak twierdzi religia, ale Jezus Chrystus dla waszego usprawiedliwienia. Amen?
Amen.
Religia chce, wiecie, reinkarnować grzech. Chce go wzbudzić z martwych. Trzymać pod respiratorem i mówić, że grzeszysz. No nie grzeszysz, grzech został zgładzony. Amen?
Amen.
Grzech umarł na krzyżu. A 3 dni później zmartwychwstał Jezus. Byś ty już nigdy nie był sądzony, jeżeli w to uwierzysz. Amen? Sąd polega na tym, że grzech został osądzony. Czyli jeżeli twój cały grzech, nawet ten, który byś popełnił do końca swojego życia, został wyssany Bóg zrobił download na Chrystusa tego całego grzechu. I ten grzech umarł 2000 lat temu na krzyżu. Często tego nie jesteśmy w stanie sobie uświadomić, uzmysłowić i żyć tym. Wiecie dlaczego? Bo mamy humanistyczne myślenie. Naprawdę musimy zacząć chodzić w tym duchu, którym jesteśmy, żeby to zacząć rozumieć. Halleluja! Czyli Bóg, zasysając cały grzech tego świata, ułaskawił cię. To jest łaska. Łaska polega na tym, że jesteś ułaskawiony na wieki. Amen?
Amen.
Niezależnie co zrobisz. Bóg przyszedł po to, żeby po prostu wyciągnąć cię z tego systemu, w którym byłeś tym, co robisz. Prawo powodowało, że byłeś tym, co robisz. Jak robiłeś dobrze, to byłeś fajny, a jak robiłeś źle, to byłeś dupani. A On przyszedł po to, żebyś nie był tym, co robisz, ale tym, co On zrobił. Amen? On to, co zrobił na krzyżu, przez ten pryzmat patrzy teraz na ciebie. Patrzy na ciebie jak na świętego. Bo już nie jesteś tym, co ty robisz, tylko tym, co On zrobił. Wyciągnął cię z tego systemu, gdzie ciągle byłeś definiowany jako grzesznik. Wyciągnął cię z tego pudła. Jesteś wsadzony do innego pudła, do pudła Bożej sprawiedliwości. Etykieta święty jest na tobie i nigdy więcej grzech cię nie dotyczy. I sąd w związku z tym. Amen?
Amen.
Jak jest napisane, On, który nawet własnego syna nie oszczędził. On na tobie nie oszczędza. Bóg na was nie oszczędza. Amen? On jest taki dobrotliwy, taki hojny, że pewnego dnia w tej hojności się zorientował, że kurczę, nie ma przy nim Jezusa. Darował ci go. Jeżeli On, który nawet własnego syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże nie miałby z nim darować wam wszystkich grzechów?
Jakże darować nam wszystkiego.
Wszystkiego! Któż będzie oskarżał wybranych Bożych? Przecież Bóg usprawiedliwia. Któż będzie potępiał? Jezus Chrystus? Który umarł, więcej zmartwychwstał, który jest po prawicy Boga, ten przecież wstawia się za nami. Widzicie?
Amen.
Widzicie, że niemożliwą rzeczą jest stanąć przed sądem?
No bo kto miałby niby tam nas potępiać i osądzać, jeżeli Bóg usprawiedliwia, a Jezus Chrystus wstawia się za nami. Amen? Sąd nas nie dotyczy. Nie będzie żadnego telebimu, nie będzie żadnego billboardu, nie będzie żadnego potępienia, bo nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Amen? Ten, kto w Niego wierzy, nie będzie sądzony, nie będzie potępiony. Czyli jesteś wolny, uwolniony od sądu, uwolniony od prawa, uwolniony od sądu, uwolniony od grzechu. Jesteś święty i jedyne, co masz teraz zrobić, to masz poznawać Bożą miłość. Masz się nią rozkoszować, masz poznawać Boga. Jesteś przywrócony do tego samego miejsca, w którym był Adam i miał życie wieczne po to właśnie, żeby poznawać Boga i Jego nieskończoną miłość, dobroć, radość, cierpliwość, te wszystkie atrybuty, które otaczają Go. Okej, czyli Bóg cię nie może sądzić. Uwolnił cię od sądu. Ani Bóg Ojciec cię nie będzie sądził, ani Jezus Chrystus, ani Duch Święty. Bo Bóg usprawiedliwia, Jezus wstawia się za nami, a Duch Święty nas pociesza. To jest pocieszyciel. Był tylko jeden, który to robił, który nas oskarżał. Oskarżyciel braci. Ale to, o czym oskarżał, zostało wyrwane mu z ręki. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony. To było w rozdziale 12. Ale w 16 już został osądzony. Amen? Duch Święty, gdy przyjdzie, przekona świat o sądzie, bo władca tego świata został osądzony. To, co podlegało sądowi, czyli grzech i diabeł, zostali osądzeni. Jesteś wolny od sądu.
Jezus.
Tak naprawdę Bóg nie przyszedł po to, żeby sądzić ludzi. Jezus mówi, nie przyszedłem po to, żeby sądzić świat, tak? Ale żeby świat zbawić. Przyszedłem, żeby sądzić grzech, nieprawość, to wszystko, co cię dotykało, co cię atakowało, co spowodowało, że nie mogłeś żyć takim życiem, jaki zaplanował dla ciebie Bóg. Na to wszystko spada sąd, nie na nas jako ludzi.
I zobaczcie, jeżeli sąd nas nie dotyczy, ale czyż nie wiecie, że święci świat sądzić będą? A jeśli wy świat sądzić będziecie, to czyż jesteście niegodni osądzać sprawy pomniejsze? Czy nie wiecie, że aniołów sądzić będziemy? Kim był władca tego świata? Aniołem, upadłym aniołem, amen?
Amen.
Który zwiódł ludzkość Adama i Ewę, a potem wszystkie następne pokolenia. I my jesteśmy tymi, którzy będziemy te anioły sądzić. Na tym będzie polegał sąd, że to my będziemy z Jezusem Chrystusem sądzić te wszystkie zwierzchności ciemności ukryte. Jezus to będzie wyciągał na wierzch, a my będziemy to sądzić. To my mamy osądzać ten świat. To my mamy sądzić niesprawiedliwość. Amen. Jeżeli widzisz osobę, która cierpi, choruje, to jest niesprawiedliwość. Masz ją osądzić. Masz wygonić to ścierwo, to diabelstwo z tej osoby. Amen. Na tym polega sąd. My to mamy robić. Czy nie wiecie, że aniołów sądzić będziemy? Wiecie, że uzdrawianie, uwalnianie, wskrzeszanie to jest właśnie ten sąd. Czy nie wiecie, że aniołów sądzić będziemy? To jest sąd nad tym wszystkim, co dotyka dzieci Boże. My mamy egzekwować ten sąd. To my jesteśmy tymi, którzy mamy sądzić, a nie, którzy będą sądzeni.